Witajcie kochani, nagrałam już krótką rolkę w temacie, ale trochę nie mogę się powstrzymać, żeby nie powiedzieć więcej. Wiosna w pełni i na moim balkonie królują właśnie niezapominajki w każdym możliwym kolorze. I różowe, i niebieskie, i białe, i różne inne kwiatki. Ale to, co chciałabym dzisiaj przekazać Wam tak więcej, to historia o tulipanach. Każdy z nich jest naprawdę niesamowicie piękny. Każdy z nich ma niesamowity zapach. Po prostu jak wąchałam je, to jakbym znalazła się w ogródku mojej mamy albo babci. Wspomnienia z dzieciństwa mi się odezwały. To, co chciałam powiedzieć, to pewna niezapominajka. Moja firma, nazwałam ją Niezapominajka, dlatego że bardzo chciałabym, żeby każdy człowiek, każdy z nas nie zapomniał, jak bardzo jest wyjątkowy i niepowtarzalny i cenny. To popatrzcie, taki żółty tulipan ma w sobie tyle chwały, tyle piękna, a tak krótko jest między nami i tak krótko cieszy nas swoim pięknem. Czerwony, zupełnie inny i pomarańczowy również, niesamowity. I to, co chciałabym Wam zostawić, tą niezapominajkę, i właściwie będę z wieloma takimi niezapominajkami jeszcze przybywać, to to, żebyśmy nigdy nie zapomnieli, żebyś Ty nigdy nie zapomniał. Tak jak każdy jeden kwiat, tak jak każdy z tych tulipanów jest niepowtarzalny, jest wyjątkowy, piękny. Tak Ty też jesteś niepowtarzalny, niepowtarzalna, wyjątkowa, wyjątkowy i piękny. Każdy z nas ma swoje miejsce na ziemi i czas. I słuchajcie, po prostu nie dawajmy się złym myślom. Stworzył nas Bóg na swój obraz i podobieństwo. Jesteśmy naprawdę pełni godności i piękna. Te kwiaty mają krótką chwałę, a my mamy wieczną wartość i godność, kochani. Zostawiam Was z tą niezapominajką. Pamiętajmy, pamiętaj, jesteś cudem. Do usłyszenia, pa!